Siema widzowie na naszym kanale, znaczy moim, witajcie widzowie na moim kanale. E, dzisiaj Paweł, zamknij, zamknij.
Siema, siema, siema!
E, dzisiaj e, właśnie jestem specjalnym gościem, czyli Pawłem. E, możecie
Siema geje, siema... A, ale głośno to było!
Okej, sorry geju. <laughs>
<laughs> Dobra, daj mi coś powiedzieć.
No,
A, no weź przestań to podgłośniać.
no dawaj.
Magda.
No mów.
Halo?
No mów!
Dobra, siema geje, <laughs> jeśli ktoś to w ogóle ogląda, to zaczynamy nową serię.
Nie, cicho, ja teraz powiem. Zaczynałem, zaczynam nową serię na kanale Grany jeden dwa trzy, yy, gdzie będę grać z Pawłem w The Foresta. Stworzymy swój nowy świat, kolejny. Znaczy, no, nowy świat tworzymy. Dobra, Paweł, ja czekam, aż mnie zaprosisz w The Forestie.
Spoko, spoko.
Więc no, mam nadzieję, że ta seria się przyjmie i pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i sub subskrypcję. Yy, możecie napisać, czy wolicie The Foresta, czy Grany w komentarzach, jak będą w ogóle komentarze.
Imo D. Co tak głośno to jest?
<laughs> No nie wiem, to u ciebie tak tylko.
Czemu to jest tak głośno, Magda? Słyszysz mnie?
Tak.
Dobra, ale cię mega zacina.
No mi trochę ciebie też, ale dobra, nieważne, widzowie, lecimy z tą serią, rozpoczynamy to. Dobra, dawaj.
Zaczynać?
No, zaczynaj już.
Dobra, widzowie, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Debilu, zaczynać. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Zaczynam grę. Kliknąłem.
Okej, ja jeszcze nic nie widzę, X.
Uruchamianie serwera. Ja będę lecieć cinematy koło mnie. Lecimy! Ej, nie słyszę cię! Nie obchodzi mnie to, ale lecimy.
Nic nie mówiłam po prostu.
O, dobra. A gdzie ty jesteś sama?
E, nie, mi się mam łączenie, ja dopiero teraz mam. O, ja dopiero teraz lecę, dobra.
Lecisz sama? Sama lecisz?
No sama, tutaj nie ma dziecka. Widzę cię ogólnie, ale dobra, lecimy, bardzo fajny samolot. O, turbulencje!
O! A, ale głośno! Jezu! Ale wypał... Ała, czemu ja słyszę swój przegłos tak głośno? I ten kanibal straszny.
No, rel. No, jeszcze go nie widać u mnie. O.
Ale on serio potrafi.
Dziecko!
A, no ciągle słyszę swój przegłos tak głośno.
Zostaw mnie. Ej, jest gorszy od babaGrany. Jest gorszy. Kurde, gnojek. Dobra, trzeba im pokazać.
Dobra, widzowie, zaczynamy. O siema, ty tutaj się obudziłaś?
Dobra.
Przesuń się.
Zbieraj wszystko. Wszystko zbieramy. Wodę. Kurde. Nie mam leków za bardzo.
Co mówisz? Jezu! Słyszę swój przegłos tak głośno.
Dobra, zbieraj to.
Magda!
Halo, Paweł! Co?
Je... O! Ty się w ogóle... Czemu ja słyszę mój przegłos tak głośno?
Ja sobie podcisz tam na słuchawkach z tyłu.
No, bo ciszyłem. Chcesz lek?
Tak, wyślę.
Masz.
O. Pięknie. Dobra, zbieramy rzeczy, Paweł.
No dobra, co się rżysz? Dobra. Możesz mówić głośniej, bo cię gówno słyszę?
No o, tak mam mówić.
Głośniej.
No głośniej, czyli tak?
Głośniej trochę.
No, będę tak mówić, masz problem, tak będę mówić.
Dobra. A bo się koło kanionu zrespiliśmy.
Ja pierdolę.
Wiesz, że tam będziemy schodzić, jak będziemy przechodzić grę?
Chryste Panie.
Nie, spyta- nie spychajmy się.
Jezu, jak to wygląda tam. Dobra.
Kurde, prawie spadłem. Dobra, chodź. Y, ogólnie y, osiedlimy się... Kurde, w sumie nie wiem, gdzie się zbytnio osiedlić, ale ty czemu nie mogę? O, chodź.
Dobra. Dobra.
Czekaj. Y, chcesz bardziej w, w lesie?
No tak. To tak tak.
Magda.
No jest.
No nie słyszę cię w ogóle. I, <laughs> i ja bym zrobił tu, tutaj gdzieś, o tutaj mamy dużo płaszczyzny, mamy od razu samolot, gdzie będą respić się walizki i pitną wodę.
Ale już tak od razu przy respie?
Na czego chcecie tutaj więcej?
No w sumie rzeczywiście, bo przecież jak ktoś zginie, to od razu koło bazy będzie.
No właśnie, dawaj tu.
Dobra, to zajebiście, robimy to. Dobra.
Dobra, to ja najpierw takie ognisko nam jakieś ogarnę.
No. Ja już idę po ty...
Palenisko zwykłe.
No, a ja idę po duże y, kłody.
Słyszę to moje drzewo!
Nie tam! No i po ognisku.
Dobra.
O, żyje ognisko. A, bo jeszcze nie jest zbudowane, dlatego.
Siedem liści. Dobra.
Wiem, najpierw zbudujemy ławeczkę, myślę, że.
No, ławeczka, a później namiot.
Daj te belki.
Muszę oszczędzać jest.
Dobra, okej. Myślę, że tutaj.
Ej, tam jest dużo kanibali!
E... Co?
Tam jest dużo kanibali tak w ogóle. Chodź, idziemy sprawdzić.
Ej, no! Tam znajdziemy liny, więc się przyda do niej wejść.
Się. No, idziemy.
Ale ona jest teraz pusta, więc spokojnie. Zniszczmy te totemy.
No, właśnie będzie trzeba... Fuck. Dobra. Wezmę... Trzeba będzie zrobić ten.
A tu w tej wiosce chyba nie ma lin. E... To se zbiorę.
Dobra. Mamy to, ja się
O, patrz! Patrz, to nasz kolega, który źle skończył.
Uuu, my nie możemy tak skończyć.
No. Jeżeli nie uda nam się przetrwać, to tak skończymy właśnie. O, liny! Mam dwie liny.
Zbieraj, ja miałam dwa liny.
Magda!
No. Ścięło cię!
Jak mnie ścięło?
O, jesteś, dobra. Paweł, ogólnie to... Patrz, zrób sobie to też.
No właśnie, teraz sobie to zrobiłem, pałkę. Dobra, chodź Magda. I, i bo...
Ej, tam jest kolejna, tam, widzisz? Patrz tam dalej.
O kurde, wyszedłem przypadkiem z The Forestu. Dobra, chodź.
Patrz, tam dalej jest kolejna.
No ale na razie tam nie idziemy, jest za daleko, trzeba szybko zrobić podstawowe rzeczy.
To może to będzie.
No, może się wybije.
Wybije się, to to wyjdzie. Taką nadzieję. Dobra, co teraz budujemy?
Magda!
Co?
Masz, mam dwie liny.
To co mi to było? Ej, ale to tak, to tak wyglądało, jak
Aha, dobra. Ale na namioty? Jakie namioty?
Nie no,
A, schronienia! Dobra, to my... Dobra, to schronienie pierwsze będzie tutaj. Tak może być i naprzeciwko niego będzie twoje. Magda?
to
A, no dobra.
Boże, to są
A, no, dobry pomysł, to dam je... O, patrz! Te dam tu, a tamte dam tu. I stworzy nam się taka fajna baza. No, słyszę cię słabo, ale słyszę.
Dobra, patrz, jest jedno prawie gotowe.
No, tutaj trochę brakło i dobra, trzeba pozbierać takie podstawowe.
W ogóle tam wywaliło tych kół dużo. No i są chyba się trzy tak było. Ciekawe gdzie.
Ej, coś tu leżało.
Jeszcze jedna i pierwsze ukończone.
Ja. Ja, patrzcie, patrzcie to, patrzcie to.
Kanibal! Dziewczyna! Dziewczyna! Chodź, patrz tam!
Idę, idę, idę.
Widziałaś?
Tak, widziałam ją, przebiegła tam, nie wiem, czy widzowie widzieli, ale ona gdzie...
Uciekła chyba. Ucieka, dobra, ona pobiegła dalej, chodź. Nie ma sensu.
No.
Ale wiesz, co jest najgorsze?
No.
Magda?
Co jest najgorsze?
Że przy plaży się respi najwięcej kanibali, a my jesteśmy przy plaży.
Właśnie wiem! Dlatego to jest beznadziejne. Ej, weź się pokaż, stój, weź stój. Będzie miniaturka.
Co? Ej, chodź, zamieńmy się na razie, chodźmy do swoich pokoi, żeby zobaczyć, jak wyglądamy.
Okej.
Tą brudkę w ogóle. The fuck? No. Ej, ty jesteś niski. Ale karzeł. Dobra, nieważne. Idę do siebie.
Ja, ja zbieram drewno, ale gdzie zbierać? Kamyki się staram.
No właśnie, tutaj, tutaj niszczę.
Ja, ja tego patrzę, żeby może jakiś standard. Dobra. Ile? Co? No, to. Okej, dużo. Dużo. Dajemy.
Leci!
Dobra, wszystkie kamienie patyki mamy teraz te kłody. Ej, a...
Tu, tu są.
Ja...
Jedna kłoda.
Dobra, widzę.
Jest już!
Ej, ja bym zrobiła później stojak na kłody.
Mamy jeszcze... Co?
Ja bym zrobiła później stojak na kłody.
Właśnie o tym samym pomyślałem. A ja bym sanie najpierw. Sanie, Magda.
Nie, sobie też się tak przydadzą.
No dobra, to ja zrobię schemat na sanie. Mm.
Dobra, patyki dużo, ja wszystkie patyki dałam, no.
Ej. Patyki tam daj.
No, ja wszystkie dałam na te, te, na te, te. Zbieram, ja sobie...
A ja tylko jednego miałem.
Kamienie też się przydadzą, więc to to Ja wszystkie patyki mam w tym samolotu. Dobra. Sanie bym, te sanie są takie przydatne w ogóle, więc zawsze zrobię. Musimy go
No, widzowie nie wiedzą, jakie to jest potężne.
No. To jeszcze jeszcze da się.
Ej, w ogóle patrz niedaleko, ogólnie ja zrobię tak, że
No. Co?
naszą bazę zrobimy tak, żeby w środku było jeziorko.
Dobra.
No, bo to się najbardziej przydaje, bo mi się... Ja pierdolę, się przestraszyłam, gdzie jaszczurka. Ej, ile jaszczurek? Chodź tu.
Ja, ja jak coś wodę, ja jak coś wodę piję.
Dobra, nic nie słyszałam. Ej, dobra, mamy ten. Mamy, mamy skórę. I mamy mięso z jaszczurki. I trofeo. Okej, okay. Tu. Myślałam, że coś tego lista. O!
Jest, ej, są sanie! Sanie!
Jest, dobrze.
Kładę, kładę już tam kłody.
Ja tutaj rozbieram się te walizki niektóre. Bo to no, to dawno się to
Dobrze, że tutaj woda jest. Ej, Magda, dobrze, że tu woda jest.
Nie, nie, o siema.
Ej, trująca. Ona jest trująca chyba. Patrz. Nie, nie mogę się nawet napić.
Dobra, mamy sanie?
Ej, Magda! Magda!
To.
Chodź, chodź, patrz. O, powiem, nie bij, patrz, powiem ci plan. Idę teraz, bo z racji tego, że pewnie większość z nas jest głodna, ja idę sobie zebrać jedzenie, a ty idź y, kłody zebrać.
Okej, ogólnie ja mam mięso jaszczurki, więc trzeba zrobić to, żeby się...
Halo?
Paweł, Paweł!
Co?
Ja mam mięso z jaszczurki, bo zabijam jedną jaszczurkę, więc trzeba zrobić...
A to, to weź, może ugotuj.
A, okej. Trzeba zrobić też to, że wiesz... To jest teraz. Patrz, jak klimat
Jo.
O, jaszczureczka. Co jest?
Powiem ci, Magda, że jesteśmy na... Ma Magda.
Co?
Magda.
Co?
Jesteśmy w pobliżu czterech jaskiń.
Okej, ej, to G.
No właśnie, do, git. Ej, chodź już, do, chodź już spać.
No, ej, bo, ej, bo to się chyba spaliło.
A za...
To ta jaszczurka.
Co?
Spaliła się ta jaszczurka.
Ja ją zjadłem.
Aha!
Ała!
Nie. Jest teraz nie?
Dobra, koniec. <laughs> Czekaj. Poczekaj, masz, będzie można iść spać. Dobra.
Okej.
Już, ej, zaraz możemy spać. No,
No, to w tym czasie. A ja się boję, że podbiją do nas.
Dobra,
I idą do nas, prze przechodzą tu, przechodzą tu. Patrz, koło kanionu.
ja nic nie widzę, jeszcze nie? Dobra, czekajcie.
Będą tu przebiegać.
Też się zapalę, bo mam nie dobra. To ma dużo ten.
Czekaj. Oni tu prze przebiegali, ale nie chcemy mieć z nimi do czynienia.
No, no. Dużo było?
Chodźmy. Dwóch.
A, ej, muszę zbrać y, ten, muszę zbrać masło.
No, spokojnie. Dobra, zaraz idziemy spać.
O, trzeba będzie zrobić taką małą chatkę, bo właśnie sobie tutaj sobie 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 te podłogi są
No.
Dobra,
Jeszcze nie można, jeszcze chwila. Ale patrz, jaki klimat tutaj jest.
o, ej, słyszałam coś.
Czekaj. No, so, przebiega, przebiegają trzech. Zaraz tu będą, patrz. Są, są, są. Patrz, czekaj. Gdzieś tu powinny być. A dobra, przebiegły koło kanionu.
Ja też.
Chodź, chodź, chodź. Biegną kolejne. Cztery.
No.
Patrz, czekaj. Zaraz tu po- będą przebieg. Dobra, jedne dwa op- o- odpuściły. A i biegną kolejne dwa.
Tego nie dało
Będą biec tędy.
Nie wiem,
O, są, są, są!
Ja, czekaj, bo nie ma koło ciebie. Uważaj. Uważaj, nie?
Tnę jednego.
Mamy ten bit na pokładzie. Dobra, zginęła jedna. I też zginął?
Weź, biorę ciało.
No, to jest
Chodź i spalimy je, żeby mieć kości.
Weźmiemy ciała. No. No.
Ale to brzmi.
O! Dobra, palą się.
Ty! Słyszę darcia, wzywają kolegów.
Ja.
Ale nie ma w pobliżu, ale chyba...
Ja.
Ej, chyba czterech do nas idzie albo dwóch.
Dobra.
Ej.
No.
Idziemy spać.
No, zakończamy to właśnie na tym kanale, więc dobranoc wszystkim. No. Zaczynamy z odcinku. <laughs> To wygląda.
Siema, siema. <laughs>
Nara.